Siemano widzowie! W dzisiejszym odcinku postanowiłem otworzyć 2,5 tysiąca jajek. Tylko po to, żeby zapolować na nowego Huge Doodle Fairy, których jest 9 tylko na świecie. Także zostawcie tutaj łapkę w górę, subskrypcję i zapraszam was do oglądania. Ale dlaczego tylko 2,5 tysiąca jajek? Bo postanowiłem, że dropnę ją na trybie hardcore. A osiągnięcie 50 bilionów coinów jest to, myślę, że dla 90% graczy nieosiągalne, ale trochę ponerdziłem i mam je. Więc bez gadania czyszczę ekwipunek i zabieramy się za otwieranie. Dobra, boosty odpalone, ekwipunek wyczyszczony, idziemy do jajka, które kosztuje aż 20 milionów doodle coinów. No to co, zabieramy się za otwieranie. Okej, więc pierwsze 400 jajek za nami, a nasz ekwipunek prezentuje się następująco. No i tych petów jest naprawdę mega dużo. A to dopiero początek. No i mam też plan, żeby skorzystać z nowej opcji, którą Preston dodał, bardzo fajną, żeby epiki deletować i zachowywać oczywiście golden i rainbow je. Bo jednak normal, no to strasznie nam dużo ich będzie dropić. Więc giga fajna opcja i polecam wam z niej korzystać. A i dzisiaj postanowiłem, że nie będę jednak fuzował, tylko pokażę wam wszystkie dokładnie pety, jakie dropniemy bez fuzowania. Więc lecimy z dalszym openingiem. A i takie śmieszne info, otworzyłem już mnóstwo tych skrzynek w normal modzie, hardcore modzie i jeszcze nie mamy nowej Doodle Hydry, więc mega chyba ciężko ją dropnąć. No ale lecimy dalej z openingiem.
Dobra, już połowa openingu za nami, prawie że. A nam dalej ten nowy secret nie dropnął. Ja rozumiem huge, bo jest mega ciężko dropnąć, ale secreta? Póki co idziemy odłożyć sobie te pety do banku. I wpłacone. Ja się tylko zastanawiam, czy będę miał tyle miejsca w banku. 1400 petów, oj, nie wiem, czy nie będę musiał kupić lepszego banku. No ale to się okaże. Ale czekam na jakiegoś Insane Lucka, bo Insane Luck naprawdę przynosi szczęście do secretów. No i może w huge by w końcu wpadł. No i co? Otwieramy dalej. Dobra, te jajka chyba sobie naprawdę robią ze mnie bekę. Tworzyłem ich ponad już 1500 i zero totalnie secretów, co dopiero mówić o huge'u. Ogólnie fajnie, jakby Preston dodał opcję, żeby zaznaczyć i wszystko naraz płacić, a tak samo jak jest z kasowaniem, a nie trzeba po kolei zaznaczać. Okej, i zauważyłem, że braknie mi na 100% miejsca w banku i postanowiłem, że poprzerabiam sobie te unicorny z tego powodu, że nie szkoda mi jest 50 bilionów gemów na ulepszenie banku, lecz mój główny bank tak naprawdę posiadam tutaj na drugim koncie, który jest już chyba na full ulepszony i mój główny bank nie jest mi potrzebny aż na tier 7, więc idziemy sobie przefuzować unicorny. Ogólnie z jednego openingu takiego mieliśmy aż 210 unicornów, czyli połowa petów to są normal unicorny. W sumie dobrze wiedzieć. Dobra, wierzę, że teraz chociaż dropniemy tego secreta, ale najbardziej chciałbym tego huge'a. Może na to ostatnie, nie wiem, 800 jajek uda nam się go dropnąć. Trzymajcie kciuki, lecimy. Okej, postanowiłem spauzować i zostawić 10 milionów coinów. Zaraz je otworzymy, jest to 500 jajek i może z tych ostatnich jajek uda nam się w końcu dropnąć. Bo aktualny mój ekwipunek no nie prezentuje się za dobrze. Z openingu aktualnie póki co nie jestem w ogóle zadowolony, gdyż było 0 huge, czego okej, mogłem się spodziewać. Bardzo mało mythicali i totalnie 0 secretów. Ostatnie 500 jajek, mam nadzieję, że teraz przyniosą naprawdę już szczęście.
No i koniec openingu. A nam niestety nie dropnął ani jeden secret i niestety huge też nie. Zastanawiam się, czy musi być ten insane luck, żeby dropnął chociaż jeden secret albo huge, czy da się bez tego. No ale pokażę wam, co udało nam się dzisiaj zdobyć. Może nie będę wam mówił po kolei, tylko pokażę wam to po prostu na speedzie. No i dokładnie takie pety nam dropnęły. Nie są niestety poukładane według mocy, bo coś się z układaniem tam zepsuło, ale myślę, że nie jest źle. Chociaż mogło być zdecydowanie lepiej. Dobra, chociaż idę normalną fairy dropnąć, to clickbaita zrobię, że mi się udało dropnąć huge. Jest, mamy to! Fairy dropła jednak. Więc udało się, mamy naszą fairy, więc jednak opening uważam za udany. Ale ja na zakończenie mam dla was do rozdania takiego oto Rainbow Neon Griffina. Jedyne, co musicie zrobić, to napisać wasz nick w komentarzu. A teraz na ekranie macie zwycięzcę ostatniego losowania. Serdecznie gratuluję i idziemy wręczyć ci nagrodę. Więc wysyłamy nagrodę i poszła. A ja wam dziękuję za oglądanie dzisiejszego odcinka, do następnych takich i siemano.